szesnastego styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Idziemy do piekarni. Jestem na rynku. Holandia. Prowincja Holland Nord. Nie, region Holland Nord, prowincja Drenthe. Weźmiemy pieczywo, ale żywym słowem się żywimy. Hej. Weźmiemy pieczywo.
Ik zet deze hier wel even
Ja?
Zakje.
Ja.
Verder nog iets?
Uh, misschien één brood ook.
Een broodje.
Zachte bollen voor een euro.
twee euro vijfenzeventig.
Mm. Tak, dankjewel.
Ja, dank u wel.
Dankjewel. Hetzelfde. Doei. Tot ziens. Doei. Ja tutaj już dostarczyłem też żywe słowo. A bądźmy tym żywym chlebem, jak jest w Ewangelii brata w Chrystusie, Jana. Tak, żywym chlebem my jesteśmy. Yy, powiadam wam, że nie Mojżesz chleb z nieba dał wam, ale Chrystus daje prawdziwy chleb. Nie ten chleb taki jak tu mamy. Są bułeczki, ale żywy chleb, prawdziwy chleb z nieba. A prawdziwym chlebem z nieba jest żywe słowo, które głosi Bogdan Ciecierski, Urszula Olszewska, bracia i siostry w Chrystusie, naszym Ojcu, Królu Emanuelu, rodziny w tej prawdzie, sprawiedliwości, wierności, jednym uwielbieniu naszemu Ojcu, Królu Emanuelu.